O, pitongu, złoty. Co tu mi szczawiu nasadzili na landzie? I co teraz ja mam zrobić? Po złości, po złości człowiekowi. Szczaw jak cholera. Masakra jakaś. Witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie, ale daje to słońce. Gdzieś się tutaj schowam. Długa przerwa, przeszło miesiąc mnie nie było, może troszeczkę dłużej. Nie przejmujcie się, po tym mogę spokojnie chodzić. Dzwoniłem kilka dni temu. To jest zwykły poplon, który ma po prostu odżywić sobie glebę po ciężkim ubiegłym sezonie i to i będzie i tak zaorane za kilka dni, z tego co mi farmer powiedział. Także mogę sobie spokojnie po tym dreptać. Tak, jestem w końcu na landzie. Jakieś okno pogodowe się zrobiło, a jestem w miejscu, gdzie ostatnio, lub z dwa filmy do tyłu, już dobrze nie pamiętam, wyszedł ten przepiękny srebrny shilling George'a IV. Bardzo rzadka moneta. Dobra, bez pitu pitu odpalamy sprzęcior i lecimy. Wreszcie kopane. Zaraz to wszystko pokoszę tutaj, będzie lepiej przemiatać. Standardowo pierwszy element wykopany na gramy. Nic wielkiego, taki jakiś kawałeczek. Kawałeczek blaszki, ale biło świetnie. Biło świetnie, ale jak mówię, pierwsze oczywiście śmieci wam pokazywać nie będzie, nie będę, wszystko zawijamy. Dość płytko, fajnie, gleba mokra, fajna przewodność. Także bądźmy dobrej myśli, ja zrobiłem dopiero w sumie 3 kroczki z wykrywaczem. Lecimy na ostro. Dopiero drugi sygnał, ale żeby to nie była zmora tych pierwszych sygnałów. Myślałem, że sreberko to nie będzie, ale patrzcie, odwracam kamerę i oglądamy. Tutaj jest, zobaczcie go. Już go troszeczkę przeczyściłem. Śliczny medalik. I tak wyskoczyło, zobaczyłem tylko te zaokrąglenia, srebrny kolor, przepraszam, mówię, będzie srebro. Ale medaliczek też oczywiście cieszy, całe jeszcze uszko do przywieszania. Świetny strzał. Ekstra. No przyznam wam się, że zawiodłem się niesamowicie, gdyż chodzę tutaj tylko po tych obrzeżach, gdzie już są przechodzone, gdyż te rośliny są tak twarde, nawet sobie nie wyobrażacie, one aż kują w łapy. I to się skończy dzisiaj złamaniem cewki. Zobaczcie, jakie to jest kurde wysokie. To ma z 30, a w niektórych miejscach nawet po 40 centymetrów. O, nie mam planu awaryjnego, mam jakieś tam terenki, ale są za daleko, żeby dzisiaj się przemieszczać, także będę chodził tutaj po obrzeżu, może potem przejdę na land, który znajduje się za tymi drzewami. Teoretycznie jest trochę lepszy z tego, jak to tam wygląda, a praktycznie przekonamy się. A ja wam nie powiedziałem, bo miałem tam jakiś taki jeden wypadzik, którego nie nagrywałem. Zobaczcie, jaka wpadła hibernia. Hibernia chyba w najlepszym stanie. Pamiętajcie, to nie jest tego wypadu, żeby nie było. To jest po prostu coś, czego nie nagrywałem ileś tam tygodni temu po prostu i leżała w pudełeczku. Leżała w pudełeczku, to przy okazji, mówię wam, pokażę. Zobaczcie, jaki stan moniaka. Patrzcie się, kochani, coś przepięknego.
Najlepsza Hibernia w najlepszym stanie, jaką znalazłem. Ale jak mówię, to nie jest z tego wypadu, żeby nie było. To jest po prostu jakaś tam. Tą blaszkę też zabierzemy. Bo jak przyjedziemy następnym razem, żeby sygnałów nie łapać tych samych. No przejdę tutaj, tak jak mówię, przejdę tutaj ten kawałek i jednak będę stąd spadał, bo jak mówię, złamię sztycę. Cewkę powiedziałem chyba przed chwilą. Złamię sztycę, to jest naprawdę przeokropne, wysokie, a twarde. Patrzcie, to aż kuje w łapy. Patrzcie i przemiatajcie to. O, wyglądało tak na pierwszy rzut oka, że mięciutkę da radę po tym chodzić. No, niestety, nic nie poradzimy. No, musiałem, moi drodzy, jednak z tamtego landu uciekać. Ale land landowi nierówny. Tereny koło siebie, zaraz wam coś pokażę, ale najpierw... O, takie jakieś cudo wyskakuje. Nie wiem, czy to nie było od tego. Od tego. Nie wiem od czego. No takie coś, taki element rurka. Zaraz zrobię wam zbliżenie, ale poczekajcie sekundkę, coś wam pokażę. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj mam taki teren rezerwowy. Rezerwowy, aczkolwiek... Patrzcie się, jakie tereny. Aczkolwiek nie mam do niego jakoś zbytnio przekonania. Nie byłem tutaj wiele razy, bo byłem chyba 2 albo 3 razy, ale wychodziły tutaj tylko jakieś monetki i to nie masowo. 4, 5, ale o czym mówię? Czemu teren terenowi nierówny? A tutaj zaraz za tymi drzewami i srebra, i hamery, i cuda wianki. Ale dobra, damy szansę temu terenowi, dlatego że trawka ma... Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jak rzucam łopatkę, łopatka na wierzchu praktycznie. Także pochodzimy, dajmy szansę. Poświęćmy tu jakieś 30 minut, a może coś fajnego wyjdzie. No zobaczymy. Daję szansę, jeszcze jedną. No niestety, moi drodzy, kaszana. Na tamtej łące zero sygnałów. Jeden denar myśliwego wyszedł i nic więcej. Jak mówię, tutaj ten swój zacny terenek po mojej lewej stronie odpuszczam, dopóki, nie wiem, nie zwiędnie to, nie zetną, nie zmielą, nie mam pojęcia. Jestem tutaj teraz na troszeczkę innym. To samo dziadostwo rośnie, ale mniejsze. Także tutaj poświęcę trochę czasu, jak mówię, no nie będę się dzisiaj przenosił, najwyżej walniemy jakąś dogrywkę. A może coś jeszcze wyjdzie, no nie poddajemy się. Nie poddajemy się, już widziałem na kilku filmach, że rzutem na taśmę ktoś idzie do samochodu, tak jak Mr. Lony ostatnio, czy tam w którymś filmie było Lony, to wrzuca tyle tych filmów, że już nie nadążam. Ciach! I takie srebro, że system rozwalony, nie? A wy pamiętajcie, kochani, jeśli macie ochotę, to subskrypcja, dzwoneczek, tak żeby być na bieżąco. Będzie miło. Dobra, lecę, bo szkoda czasu na gadanie. Odkąd tu zacząć, tak? Polecę linię, potem tam, no żeby coś jeszcze wyszło. Trzymajcie kciuki. Przepraszam za hałas tych jadących samochodów, nic na to nie poradzę. A tu dzisiaj będzie chyba dzień pod wezwaniem medalika. Kolejny jest, ale wam powiem, że aluminiowy, przeważnie są aluminiowe te medaliki, ale jakie huknięcie na słuchawy. 81 sygnał. A przed chwilą wpieprzyłem się na taki tutaj, kurde, złomowiec, puszka na puszce, wariactwo w słuchawkach. Po prostu ktoś wysypał śmieci. Jest medalik drugi dzisiaj. Ale nie ma monety wciąż, bo tamta się nie liczy, co została znaleziona.
Któregoś tam wypadł do tyłu. Musi być kopnięty, a nie pokazany. Dobra, zawijamy medalik, zasypujemy dołek. Jeszcze mamy troszeczkę tego landu do przejścia, także... No oczywiście całego nie przejdę i tak już padam z sił, wam powiem szczerze. Także na ile jeszcze starczy oddechu w płucach, tyle będziemy chodzić. No teraz czysty sygnał 81 i wpakował się guzik, ale mam paznocha brudnego. Zostawiłem, wyciąłem sobie, <laughs> uciąłem sobie rękawiczkę, żeby wystawał lepiej operować wtedy telefonem, bo nagrywam dzisiaj telefonem. I zobaczcie, wyszedł guzior i tak się zastanawiam, co to na nim takiego jest. Nie mogę dojść do ładu. Tutaj po prawej stronie na to nie patrzcie, bo to jakiś purchel. Zobaczcie, tutaj tak jakby zwoje liny. Stąd wychodzi ręka ewidentnie zgięta w łokciu, tu jest dłoń i ona trzyma, jak widzicie, u góry albo miecz, albo nóż. No pierwszy raz się z takim guzikiem, wam powiem, spotkałem i tak przekręcam. Mówię, jakaś M-ka, może W, ale no nie, no nie pasuje mi, bo to ewidentnie nieasymetryczne tutaj wzory. Tak, i ewidentnie jest tak. Zobaczcie, jeszcze wam zrobię takie tutaj zbliżonko ładne. O, jak widzicie, moi drodzy, ręka, coś tu trzyma, jakiś sztylet, miecz, coś w tym stylu. No i coś innego, jakaś fajna, kurde, inna znajdka. No ale tylko guzik. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej, kochani. Robię sobie, moi drodzy, odrobinę przerwy, ale jest pięknie, tak brakowało mi tego słońca, że nawet sobie nie wyobrażacie. W międzyczasie wpadł jeszcze, może jak to się nazywa? No ten odważnik, balans do felgi, czy to traktora, czy jakiegoś samochodu, chyba 30 gram, nawet w dobrym stanie. Zabieram, oczywiście wszystko zabieram. Jeszcze daję sobie jakąś godzinę i zobaczymy, jeżeli... Jedźcie już. Jeżeli wyjdzie coś godnego pokazania, no chociaż te medaliki też są fajne, ale jeżeli wyjdzie coś fajnego, naprawdę takiego zacnego, to po prostu puszczę ten materiał, jeżeli nie, to widzimy się na dogrywce, no i tyle w temacie. Chwila oddechu. Kurde, wody zapomniałem, nie wziąłem nic do picia, tak się zszedłem. A chyba z tego, co pamiętam, to mam w aucie tylko mleko, które kupiłem rano, ale ja mleka nie piję, to nie dla mnie, także. Uff, ale jak tak dalej będzie, to chyba polecę i zsieknę sobie z dwa łyczki. Dobra, moi drodzy, nie zamulam, chowam ten element. I tak jeszcze linia przy linii, jak mówię, godzina, maksymalnie półtora i zawijka. Trzymać kciuki, proszę was. Ale wam się przyznam, że się teraz zagotowałem, bo myślałem, że będzie hamerek, a ruszyłem tutaj, bo tutaj przed chwilą dla was nagrywałem, odpocząłem chwilkę. Takie małe dziadostwo nie mogę znaleźć, guziczek, ale zobaczcie, taki maluteńki. Jak to powiększyć troszeczkę? Skupi ładnie, zobaczcie, jakie wzorki ma. Śliczny guziczek. A jak mówię, myślałem, że będzie hamerek. Tak wystawał z grudki, mówię, ale strzał. A tu taki nietypowy mały guziczek. No niezwyklak, fajne wzorki, na takim małym guziczku takie wzorki. Bajeczka.
Wiecie, co wam powiem, moi drodzy? Nieraz ja sobie chodzę już, jak jestem na finiszu, <laughs> to sobie myślę, jak tu wam powiedzieć, że monety nie znalazłem. Jest. Jest moniak. Nie będzie nic specjalnego, ale jest. Nie będę musiał się tłumaczyć. Coś irlandzkiego, jakieś. Poczekajcie, przetrę to zaraz w jakąś szmatkę albo w pory i wam już pokazuję. Dobra, moniak wyczyszczony. Jak mówiłem, nic specjalnego. Tak może wam pokażę, będzie widać. Konik, 20 pi irlandzkie z koniem, 86 rok. Tutaj też ładny stan. Wytarłem. Dobra, nie rozwodzimy się nad tą monetą, bo to tak jakby w Polsce znalazł, nie wiem, tam PRL-a może jakiegoś. Ale jest moniak. Icha! Nie no, icha to osioł chyba robi. Dobra, jest moniak, ale się cieszę z tego moniaka, byle jaki, ale jest. Dobra, mamy, moi drodzy, kolejny sygnał wygrzebany gdzieś na wierzchu. Czekajcie, bo marchewa się gdzieś zawiesiła. Szukamy razem. Co by to nie było. O, ołów. Nie, to nie ołów. Co to jest? Co tu mamy ciekawego? Albo mieliśmy. Czekajcie, moi kochani. Kurde, jeszcze wpadło do rękawiczki. No niestety, jak widzicie, stop aluminium. I tak bywa na żywca. Sorry za ten wiatr, bo zaczęło naprawdę pizgać. A co jest coś, czego dawno nie trafiłem. Dawno nie trafiłem, bo dawno nigdzie nie byłem. Skupiaj ładnie. Kuleczka muszkietowa. Basketball. W całej okazałości. I nawet nie głęboko przygarnąłem, praktycznie delikatnie łopatą z wierzchu i wyskoczyła. Tak się prezentuje. Kończymy, moi drodzy. Starczy na dzisiaj. Co, nie urwało dupska, ale też nie było źle, jeżeli chodzi o to, że byłem na, jak sami widzieliście, na terenie, na którym było już chodzone naprawdę dziesiątki razy, uwierzcie mi, dziesiątki razy. To nie było tragizmu, jakaś kulka muszkietowa, guziki, moniak, dwa piękne medaliki. A tak jak mówię, tam nie było sensu chodzić, nie było sensu, jeszcze te złomy całe, rury, nie rury. Tam nie było sensu chodzić, bo cewka i tak by była złamana. Sami widzieliście, jak te liście są twarde, bez sensu mijało się to z celem po prostu. Żegnam się z wami, żegnam się z wami. O, znalazłem, jest. To była taka rozgrzewka przed kolejnym wypadem, takie ruszenie po prostu się z domu, odpalenie. Było miło, trochę promieni słonecznych siadło na skórę, pochodzone. Do następnego, trzymajcie się, wielka piona, pozdrawiam, Zoltan.